Mamy do was niespodzianka. Z racji tego, że tak się wam spodobał filmik, że daliście aż trzydzieści?
trzydzieści.
trzydzieści procent łapek w górę, mamy drugą część z Metina i odpowiadamy na wasze pytania. Jedziemy od tych najnowszych. Takie gadanie bez sensu. Jak ogarniasz kombinację, to możesz bez X-a klepać, ale jest trudniej niekiedy. <laughs> Chyba że wrzucisz dwieście pylny, to na miecha masz odpał i lecisz z levelami.
Jak wciepiesz dwadzieścia stare, to to idzie jak igła, nie? Co miesiąc.
Ale no, <laughs> właśnie o tym my go dali, nie? Że to jest, że oni specjalnie zrobili ta gra, żebyś ty się mógł... <laughs> No bo jak ty nie wrzucisz tych dwieście złotych w I S A, to ty to będziesz klepać dziesięć razy dłużej.
No to pierwsza minuta cię już zachęca, jak widzisz, wszyscy jeżdżą na mountach, nie?
No właśnie, zaczynasz gra i dupiesz wszędzie z buta, a ludzie mają manta z I S A i dziesięć razy szybciej niż ty się przemieszczają.
No i z konia biją i metki sobie mogą robić.
I mogą z konia bić metki. No i co to jest za argument? Dobra, ten argument się może sprawdzić wtedy, ale eno wtedy, jak jakiś wyższy level masz, nie?
No, endgame już jest praktycznie.
Że jesteś w stanie zarabiać jakieś pieniądze, ale dla takiego, powiedzmy, wystartował taki serwer Anadolu. No to jako, jaki, jaką rację ma taki argument? No żadno.
No, klepiesz dwadzieścia razy dłużej wszystko.
No dwadzieścia razy dłużej będziesz klepać. Także pierwszy komentarz. Komentarz obalony. Drugi. Oczywiście to, co teraz usłyszeliście, było dziesięć razy przyspieszone, bo za długi komentarz, na taki nie mamy czasu. Ale fajny komentarz.
No to...
Taki troszkę merytoryczny.
No tak, trzydzieści procent.
trzydzieści procent. No na początek on napisał, że w grach mobilnych są ludzie zarabiający po trzydzieści sto dolarów rocznie, ale on napisał o użytkownikach czy o deweloperach?
Chodzi mu chyba, że gracze co tyle zarabiają, to grają w gry mobilne. Ja tak to rozumiem przynajmniej. Bo trochę to też wskazuje na deweloperów, nie? Ale nie wiem, co by to miało w związku z tym, jakby to był deweloper.
No. Jakby no to trochę taki, no nie rozumiem, bo co, że jeśli ktoś zarabia od trzydziestu do stu rocznie, to gra w gry mobilne, <laughs> to trochę bez sensu, więc chyba chodzi o deweloperów. Ale ta zaś druga część pytania nie ma sensu. No to w takim razie Jacek Placek musisz dopowiedzieć. Omijamy twój komentarz. dziewięćset jedenaście Pączek trzy napisał: boli was wielki Sabal. Boli cię wielki Sabal? Rudy Sabal cię boli?
Boli mnie, bo ja bym nie wywalał dwadzieścia tysięcy w Metina.
<laughs> dwadzieścia tysięcy w Metina wywalić. Ostatnio my powiedzieli, że to jest dziesięć tysięcy. Skrytykowaliście nas, że to już jest dwadzieścia tysięcy. No i czy mnie boli, że ktoś wywalił w ta dwadzieścia tysięcy w Metina? Jest streamerem i boli mnie to w chuj, bo jest pojebany. <laughs> No kto normalny wydaje dwadzieścia tysięcy?
No ale to jest jego praca tak naprawdę, nie? No, ma okazję, to wydaje, nie? To tak teraz.
No dobra, bo to jest start serwera, rozumiem, to wszystko nakręco, ale trochę nas to boli.
No, szczypiasz.
Szczypie mnie to. Mnie to boli, szczypie, szczypie. A co my odpisali?
Boli nas jego moc i władza, a i jego wpływ na świat. To chyba ty odpisywałeś, co?
Może...
Okej, spoko. Dobra, następny. Po co grać na globalu i inwestować tysiące złotych w I S, jak wchodzę na pierwszy lepszy prywatny serwer i mam to samo za dwie stówki, a zabawa lepsza? Właśnie, tu się pojawia te pytanie, bo odkąd zakończyłeś ty gra na globalu? Na ilu prywach zagrałeś?
Z pięć, sześć?
Z pięć, sześć. No i czy ten gościu podał tu dobry argument, dlaczego ludzie grają na prywach?
Ale według mnie no to... Na privach to przede wszystkim są złodzieje, nie? W sensie ci, co tworzą priwa, nie? No bo oni kradną kod.
Uuu, no.
No to więc samo ich wspieranie jest głupie już, nie? Według mnie.
On takie no godo, bo są tworzy gry. On takie no godo, bo są tworzy gry. Teraz...
No i, i też tam jest pay to win, a serwer ci może po miesiącu paść, nie? To...
Dobra, koniec tego wywodu, teraz moja kolej, bo pier... głupoty. Se... Prywatne serwery są najlepsze. Nie umiem odżałować tego, że wprowadzili, że Gameforge blokuje te serwery. Nie możesz streamować tego na Twitchu ani na YouTubie i mnie to boli, bo te serwery często są dużo lepsze niż P L.
Niektóre.
Niektóre. Niektóre są tak rozbudowane, że to jest super. I no przede wszystkim ten endgame jest dużo szybciej, ta zabawa jest szybciej.
One są fajne, żeby rozpocząć, pograć dwa miesiące i skończyć, nie?
No ja, ja, według mnie tak są fajne.
No.
Ale poza tym nie, no więc... Może ci następnym razem to by dokończyć. Fajny, ciekawy film. Ogólnie to dwa na dziesięć. Motyl X D D dom na napisał. Co chcemy Motylowi przekazać?
Fajna opinia, dzięki.
Fajna opinia, dzięki.
Fajny komentarz, trzy na dziesięć.
Jasne. Pewnie pier... się. Okej. Okay. Ale co to kogo interesuje? Jak dla mnie niech wydają nawet dużo zer, sto, sto tysięcy złotych. Wpierdalanie się komuś w portfel nie jest fajne. Chłopacy nie grają w Metina, a jak się wam to nie podoba, to grajcie w coś, co jest sto procent free to play. To jest free to play.
Do... Jest, w teorii.
Aha, no właśnie. Dlaczego mówicie głupi streamer? Tak samo można powiedzieć o was głupki, co mają sześćdziesiąt subów, co chcą niby internet zwojować. Dajcie sobie spokój, bo nie macie bladego pojęcia. Nazwali my jakichś streamerów głupkami?
Nie wiem, może padło w stylu, że głupi streamer może tak gra rozpromować, ale te sobie wiecie, że głupi, nie? Po prostu.
No właśnie, ja bym na przykład mógł powiedzieć, że podły pięć dwa zero siedem dał głupi komentarz, ale nie powiedziałbym, że on nas obraził i jest głupi.
Ale jest podły.
Jest podły, ale nie może być głupi. No nie, no to widzisz, to jest właśnie taki argument. Stary, nagrywamy filmik, jedziemy sobie zajebiście drogim autem, zazdrościsz nam pieniędzy i... <laughs> No nie, no muszę go zbejtować.
Mary...
No ale bo robimy sobie po prostu filmik, a ty mi pieprzysz jakieś głupoty. Chłopie, za rok będę miał sześć tysięcy subów, będę trzepać z tego siano i będę mógł wszystko w Metina reinwestować.
Nie oglądaj tego po prostu, no i tyle. Nikt cię nie zmuszy.
Tak jest. I my teraz zrobimy sobie content i ten filmik zrobi, nie wiem, zrobi pięćdziesiąt wyświetleń, zrobi sto wyświetleń, ale widzisz, dzięki tobie mamy content. Powiedział, powiedział mu, że się mu pier... czy nie powiedział?
Nie.
A możecie po polsku rozmawiać? Co powiesz o naszej gwarze?
To jest pół po polsku, no.
Jest pół po polsku.
Napisy były ostatnio, też powinien zrozumieć. <laughs>
No widzisz, ty nie napisałeś cie no cy, więc też nie napisałeś po polsku. No nie, popatrz, my są po prostu sobą, my to robimy w wolnym czasie. To, że my tu mamy za to płacone od godzinki nagrywania po raz stówek na łeb, czyli na dwóch to wychodzi czterysta złotych, to to jest nasza sprawa.
To ciebie płacą?
To ciebie, <laughs> a ciebie nie? <laughs> No nie, my sobie to robimy w wolnym czasie, my są ze Śląska, się tego nie wstydzimy, nie będziemy na siła udawać, że godomy po polsku, bo nie godomy. <laughs> Prosta sprawa. Przepraszam, tak, uwaga, kto to napisał. User K P sześć Q I cztery T W dziewięć K. I, i jeszcze mi tu brakuje, żeby ten chłop miał swoje, nimo niestety, ale żeby miał swój awatar. Wiesz to, co my go dali wtedy, nie?
Aha.
Tako wiesz, morda by była, taki nerd. Przepraszam, ale nie da się was słuchać. Nie wiem czemu, ale mnie ta rozmowa irytuje. I dałeś jakąś odpowiedź? Dzięki za konstruktywny komentarz. Następnym razem się nie myśl, nie oglądaj. O. No normalny komentarz, no słuchajcie, zawsze mamy swoich fanów. Mało mamy hejterów, bo mieliśmy aż trzydzieści procent <laughs> łapek w górę. Także <laughs> widać przewaga statystyczną. <laughs> Jest dużo osób zadowolonych, także będziemy dalej nagrywać, no. Mm. Dlatego większość osób gra na privach. Rawkores tysiąc osiemset pięćdziesiąt. No to jest to, co my go dali, nie? Więcej osób gra na privach, bo tam jest łatwiej dostępna ta zabawa.
Ale pay to win też.
No jest pay to win, no bo cały system Metina jest oparty pay to win i no, i no dlatego te priwa mają rację bytu, nie?
No ja.
To tyle? <laughs> Wow, tak poszło tak z głębi, myślano, coś dopowie. No to tak to jest, widzicie, tak to jest z tym Metinem. Gra jest tak spierdolona, że jedyny fan, jaki tam masz, to zakupy w sklepie za siano. <laughs> Trochę tak jest.
Bo jest tak. W Sabal się najbardziej bawi, jak kupuje w item shopie.
No bo popatrz, ty już nie grasz w ta gra, bo ty se wszyscy praktycznie streama, jakie oglądałeś, tam każdy se ciśnie na autołowach. Tam bot za ciebie expi, on to zrobi szybciej, on to zrobi lepiej, expi za ciebie. I jedyne co ty robisz, to zmieniasz co jakiś czas ekwipunek za pomocą item shopu. <laughs> I to jest tyle. Jedyne twoje zaangażowanie to jest item shop.
No i fajnie się bawisz.
No i fajnie się bawisz, no. Także dość fajny komentarz. A K M czterysta dwadzieścia only. Masz serduszko ode mnie. W typowej grze rodzaju gacha na telefon. Co to jest gach na telefon?
E, Genshin Impact na przykład chyba.
Co?
No, że tam jakby musisz losować.
A on podał nazwa gry.
Nie, to jest taki typ gier gacha, że no jakby kupujesz paczki, coś jak w Genshin Impact, no jak ci, nie ma tego ci wytłumaczyć dobrze.
Aha. No okej, jakieś paczki się kupuje.
No i na tej podstawie bazujesz, nie? Że musisz kupować paczki i tam ci lecą jakieś postacie, ekwipunek i tak dalej.
Mhm.
I to zbierasz.
Dobra. O, dobra, to w tym powodzie na telefon dziesięć ka to czasami nie kupi top dwieście na serwerze, których potrafi być z pięćset.
Że dużo trzeba siana ładować generalnie w tych grach, no.
No Grzegorz Podsiadło, fajny komentarz, ja go już nie zrozumiałem na przykład. Dobrze, że mówię tu Szymona. No ja, on porównał jakby do gier mobilnych, o to stricte chodzi, nie?
No, no dobra, no idźmy dalej, bo nie chce mi się tłumaczyć, że nie wiem.
Okej, okej, także fajne, fajne, dajcie proste komentarze. Eee, to jest do naszego shorta o Dragon's Dogmie komentarz. Eee, Bazej, Bazej Tryczyński. Pograłem dobrych parę lat w Metina. Byłem... Nie, to nie jest o Dragon's Dogmie, to o Metinie short. Byłem numer dwa czasowo w P L, na zbijaniu hydry. Doszedłem do Alastora, nie udało się zbić. Jest ostatni boss w grze. Wydałem może na grę łącznie z dziesięć piętnaście tysięcy na około trzy lata gry. Ścigania się z ludźmi z topki. dziesięć piętnaście tysięcy złotych na trzy lata gry. Dużo czy niedużo? To jest...
Zależy. Jak zarobisz milion rocznie, to mało. <laughs> Jak zarobisz dziesięć k, no to dużo.
Nie dajcie, nie dawajcie takich komentarzy, bo Szymon sobie z tym nie radzi totalnie. Rozbrajacie go tymi komentarzami. No to dobra, przyjmijmy, że zarobią najniższo krajowo.
To dużo, no.
No to dużo, nie? Jako jest mediana? Medianą się określa średnio krajowo, czy nie medianą? Bo Józek...
Nie no, średnio krajowa to jest średnio krajowa.
I, i widzicie zaś, ja zaś z matematyki jest tak dobry jak Szymon w dzisiejszych odpowiedziach. Także no nie zgrywamy się dzisiaj strasznie. No dobra, on się te trzy lata ścigał za te dziesięć piętnaście tysięcy i szedł tylko na poboczne konta po dropa i expa. To na co on wydał te pieniądze? Nie rozumiem. Żeby gra, żeby grać chyba miał być, trzeba mieć łeb, żeby kasy nie ładować. <laughs> No, bo wydał no piętnaście koła. No.
No i to z głową, no.
Łeb na karku! Łeb na karku!
Ale może pomnożył.
Może on to pomnożył. Okej, a jak chce się być najlepszym w grze, e, trzeba ładować, bo sam osprzęt od Power Full około tysiąc pięćset złotych miesięcznie.
Ale to chyba na P L-u, a nie na tym, na Turcji.
Aha, no mu na pewno chodzi o P L A.
No.
Okej. Aha, no to na Turcji to pewnie sto pięćdziesiąt zeta, nie? No to lajtowo. To lajtowo, to lajtowo. A propos, mam znajomego, który pół miliona władował w pół roku i był numer jeden w grze. To on chyba może być jednak jakiś bogaty, o ile pisze prawda. Bo ktoś, kto władował pół miliona, to z dziesięć tysięcy miesięcznie zarobi.
Skąd? <laughs> Skąd taki pomysł?
<laughs> Ale tu teraz wstawimy te mieleni. Wiesz, jak te liczby się tam mielą w twojej głowie, to wstawia w postmontażu. Z dziesięć tysięcy miesięcznie zarobi.
Skąd? <laughs> Skąd taki pomysł?
Dobra, ja zapytałem pana, e, czy patrząc z perspektywy czasu warto, że było warto się angażować? E, uważam. Czekaj. Uwa- <laughs> uważam przecinek. Nie, <laughs> śmiesznie. Ale również uważam. <laughs> Kurde.
Zdania podzielone.
Ej, ale normalnie te komentarze na YouTubie mają coś w sobie, nie? Ale również uważam, <laughs> że sprzedałem całe E Q, czyli on nie wie w sumie, czy je sprzedał. On uważał, że je sprzedał. Za siedemdziesiąt ka z postacią. A grałem wieczorami tylko.
To tak jak my w The Finals. Sprzedamy te konta.
Ale wierzysz, że on sprzedał konto w Metinie za siedemdziesiąt tysięcy złotych?
Ale to pewnie wiesz, może, nie wiem, bojowy plus dziewięć za tysiąc, dalka za dwa tysiące, to tak może, nie?
To, to Szymon dalej żyje dziesięć lat wstecz Metinem.
To wiesz.
No nie wiem. Ogólnie komentarz spoko. W założeniu, że ci wierzymy. <laughs> sześćdziesiąt subów i coś szczekają na filmiku, gdzie nawet nic nie wiedzą. Beka. No przede wszystkim my nie musimy się dowartościowywać w grze. No widzisz, stykło auto za pół miliona, żeby się <laughs> dowartościowało. Ej, nasza poduszka mikrofonowo się przesuło. No wystarczyło na auto, żeby się dowartościować. No słuchaj, bo to jest właśnie, mi się wydaje, i są takie grupy ludzi, no szczególnie to jest pewnie grupa ludzi, która komentuje Metina, że oni w tym Metinie widzą całe życie. My wielokrotnie wspominali na poprzednim filmie, że my skończyli grać X X lot temu, a zaczęliśmy se teraz coś pykać, jak wyszł ten turecki serwer. Nie? I zrobiliśmy ten filmik, <laughs> bo temat był chodliwy, żeby na was zarobić. <laughs>
Kończ czekać, bo mamy sześćdziesiąt subów, koniec. Co ty tu się tłumaczysz?
No, a mamy już sześćdziesiąt trzy. Czyli moracja. Mógł zamknąć morda.
No, zamknij się już.
Daj gorzej. Dobra. E, ludzie pierdolą, bo kiedyś to, to ta gra była zajebista. Teraz już nie. Ona z założenia na samym etapie tworzenia miała być monetyzowana i to się działo, tylko nie w Polsce, gdzie ludzie nie kupowali S M, bo zwyczajnie mało kto korzystał z płatności online. A to, że z biegiem czasu pozwoliliśmy Gamefor-, Gameforge'owi monetyzować, to jeszcze bardziej to sorry. I płakanie, czy wyzywanie i zastanawianie się, czemu Gameforge tak robi, że jest, że jest to, że tam, gdzie wy <laughs> widzicie powiew nostalgii, tam oni od dwa tysiące dziewiątego roku widzą tylko maszynkę do generowania pieniędzy niczym w mobilkach na telefon. Dziękuję i pozdrawiam. Bardzo fajny komentarz. Podoba mi się. Yy, w ogóle fajna droga wybrałeś do nagrywania. Po samych dziurach. <laughs> No ale myślisz, że tu jest prawda? Że po prostu te płatności online nie były na tyle rozwinięte w Polsce i wtedy ludzie z tego tak nie korzystali? Ale wtedy już budowali ludzie S M S-ami przecież.
No, Wychodziło to drożej, a nie kiedyś, no tam lecieli z kartami, to też gry nie były tak popularne wtedy, nie?
No właśnie, ja myślę po prostu, że może nie, że płatności online nie były aż tak popularne, to też masz trochę racji, ale jakby te gry chyba aż też, ale w sumie ludzi grało dużo w Metina.
A się dużo, no nie wiesz, to teraz tak widzisz liczbowo, ile tam jakaś ludzi może być.
Ale...
Kiedyś to nie miałeś w ogóle informacji o tym, że na przykład widzisz, że w The Finals gra dwadzieścia trzy tysiące, nie?
No dobra, ale widziałeś, byłeś w M jeden, było ludzi dużo, było z kim popisać.
Pytanie, czy to jest dużo?
Ile było, ile było serwerów przecież?
Ale to serwery były małe chyba wtedy też, nie?
No nie wiem. Na jakim wy graliście serwerze? My na Astralu. Ty grałeś jeszcze na jakimś?
Ja jeszcze na twierdzy grałem. Bo to był ten tak jakby najnowszy twierdza.
A...
Czwórka to była.
No to Astral to był piątka.
No ja wiem, no to ja grałem najpierw na twierdzy, a potem wszyscy zaczęli na Astral, to od nowa grałem.
Aha. I kiedy dobiłeś na twierdzę?
Nie wiem, dziesiąty. <laughs>
Szymon, wielki powrót do Metina na Astralu. Czyli jak my zaczynali grać na Astralu, to to był najnowszy serwer?
Ja.
To potem jeszcze z dwadzieścia serwerów wyszło?
dwadzieścia sześć.
Jasny gwint.
One wychodziły co miesiąc prawie.
Nie, no przesadziłeś chyba teraz, ale... No nie wiem, ale dużo ich wychodziło. Tu kiedyś był jak po drzewo na budowa.
Nikt nie pytał.
Okej. Skończyć czekać, a? Najlepsze jest to, że nie wiedzą co robić. Robią jakieś scam koła i większość czasu w M jeden stoją. A ogarnięta Turcja ciśnie gierkę jak cytrynę przy minimalnym nakładzie i za tydzień za te dziesięć koła to się nie, to się nie będą wyróżniać.
A za dwa miesiące serwer będzie martwy. Bo już nikt nie będzie grał.
No właśnie, nie? Trzeba jakby też zastanowić się, czy naprawdę nie będzie takiej sytuacji, że ten serwer po prostu padnie.
No jak ta polska ekipa streamersko, czyli ci głupi streamerzy <laughs> odejdą, no to serwer z polskiej społeczności umrze od razu.
No, no ja.
W tydzień pewnie. Sabal wróci na Bangla, ale o, tanka grał, no i tyle.
No.
<laughs>
No w sumie jak ci najwięksi streamerzy przestaną grać, no to zostaną jacyś ludzie, co załadowali item shopa i im będzie szkoda. Bo ja mam przynajmniej taką mentalność trochę, że załadowałem coś, to mi szkoda.
No i potem wywala, że kół i kończysz grę, no i tak ci szkoda. <laughs>
Tak kiedyś robiłeś, tak kiedyś robiłeś. No ale... No ja, i mi się wydaje, że ten hype na ten serwer potrwał jeszcze, no i ja go ja daję jeszcze miesiąc temu. No i się po prostu skończy. No tu się rozpisali w tym, ale... Yy, bez sensu.
Nie, czy ty tam odpowiedzi, bo to... No...
Takie rzeczy gadają typowe noby, które grały we wszystko po trochu i w żadnej grze nic nie osiągnęli. Co na to powiesz?
Ciekawe, co osiągnął on w jakiejkolwiek grze.
Bo w życiu nawet nie pytamy, co osiągnął. No stary, powiem ci tak, my w gierki grali zawsze po prostu do fanu, nie? Wiem, kiedyś na pewno była troszkę taka rywalizacja, no ale teraz my już są, wiesz, no starsi jakby nie było, ale wydaje mi się, Joni, jo zawsze moja gra w Metina kończyła się na trzydziestym, czterdziestym levelu, ja zawsze grałem na koncie brata, bo ja nigdy nie umiem dalej dotrzeć, ale kiedy ty miałeś?
siedemdziesiąty piąty, osiemdziesiąty, pełno dropków, sześćdziesiąty któreś, szamany w sześćdziesiąte.
No i to było w czasach, kaj to było coś.
No to było w gimnazjum, jak ja byłem, no.
No, więc no to też się trochę z tym nie zgoda, że nic my w tej grze nie osiągnęli, bo na czasy, w których my grali w Metina, to wydaje mi się, że my oni wszystko wiedzieli.
No, on się trochę no zmienił, jakby nie patrzeć po tych dziesięciu latach, nie? To tak.
W sensie tak, e, gra się zmieniła trochę, zmienił się item shop.
No to on się zmienił ostro, no.
I on, on zmodyfikował ta gra.
No, bo się...
Gra zmodyfikował item shop.
Kiedyś tak nie trzeba było stawiać na niego, aż tak.
No.
No i się dało grać.
No, ale całe jakby te schematy się aż tak nie pozmieniały, więc według mnie Joni, ale Szymon coś w Metinie tam osiągnął, no. Najwspanialsze czasy, jakie pamiętam, minęły w chwili, kiedy wprowadzili Grotę Wygnańców i wtedy zacząłem moją dziewięcioletnią przerwę. No my chyba też tak kończyli.
No.
Nie?
Nie, to jeszcze, ja jeszcze grałem to chyba z dwa lata, jak wyszła grota. Wtedy się fajnie grało. Te wypady na wróżka, dwie godziny tłoczenia się w grocie o wróżka, aż kiedyś gildia w końcu przejmie ją i potem i tak przyszła inna gildia ją sksuć.
A?
<laughs> No.
Aha, czyli jeszcze jak była grota, to grałeś.
Spoko jeszcze było, no ale to już była końcówka, no, tego grania.
Ja, ja pamiętam, ja może pamiętam, że coś tam jakieś krwiste kamienie zrobiłem bratu na koncie, więc coś tam chyba rzeczywiście na tej grocie pograłem. No ale, ale rzeczywiście, jak była ta grota, to powiedzmy rok, dwa i najlepsze czasy Metina się już chyba zakończyły wtedy, nie?
No, my potem przeszli na inną grę po prostu.
Na co my przeszli?
Na Guild Warsa.
Na, a, my przeszli na Guild Warsa. Właśnie, my przeszli na Guild, War, Guild Warsa. Turki płacą w, so, w swojej walucie, to prawda, ale ktoś zapomniał, że duża część ich jest, mieszka w Europie, gdzie sobie doładowują za euro, a nie P L N. I dodatkowo na jedną znaną osobę, która streamuje z Metina w Turcji, dostaje dużo itemków, donate'ów od swojej społeczności. No to to widziałem. Rzeczywiście tam mają bardzo dużo donate'ów. Przychodzi ci tip, typ i ci daje pół E Q donate'a.
Ale nie wiadomo, czy tym naszym też nie dawają poza streamem choćby nawet, nie?
Sabalowi czasem widziałem, że dawają.
On chyba nie bierze też zawsze sobie.
Nie, on zaczął brać, on zaczął brać.
Aha.
Widziałem, on to nagrywa, ale bierze. Ale bierze. No ale z tym, tego my nie widzieli w sumie, nie? Że ci Turcy, nie wpadniemy na to, że to mogą być ci niemieccy Turcy.
No ale też równie dobrze możesz powiedzieć, że niemieccy Polacy też grają, nie? No to to jest ten...
No nie, ale to jest akurat taka społeczność, że w dużej mierze mieszka w Niemczech.
ten, ten nie.
To jest dużo część Niemiec. Turcja, Turcy, nie? Więc to akurat jest taki trafny komentarz, bo no nie wiem, jako może być minimalno krajowo w Niemczech. Z dziesięć euro na godzina, albo i więcej.
Nie?
Nie wiem, no to, to ciężko powiedzieć w ogóle, no.
No to ale, no to dobra, przyjmijmy, że dziesięć euro. No to te dziesięć euro na godzina, no to to jest czterdzieści zeta. Jak to przeliczysz, u nas jak czterdzieści zeta załadujesz na te Turki, Turki, na te liry, to tam już masz dużo item shopa. No to oni naprawdę śmieszne pieniądze płacą za item shopę. To jest prawda. Więc do nich granie na tureckich serwerach to jest luksus. No ale to w sumie dziwne, że... No bo przecież oni nie są głupi w Gameforge'u, wiedzą, jak to działa. No to czemu tego nie zlikwidują? Bo już chyba nikt w ta gra nie grał.
Może nie umią tego zlikwidować.
Jak nie umią?
No jak to chcesz, co mają blokować po I P?
No na przykład, widzisz, że no co, całe, doładowujesz S M-y z tureckiego I P, a grosz, nie wiem, z niemieckiego.
No to kupiliby V P N-y, ciągle by lecieli, nie? No, Exit Laga na przykład i by ciągnęli, no i co?
Widzę, że ktoś tu jest jakiś obeznany w takich tematach i chyba wie, jak różne ograniczenia omijać. Okej.
Im się nie chce pewnie w to bawić, bo to strata czasu, nie? No i niech płacą. <laughs> Póki płacą, no to spoko, nie?
Póki płacą, to spoko. A Gameforge to jest jako firma?
Niemiecko.
Niemiecko firma.
Mm.
Aha, bo to jest tak, że Gameforge wykupił prawa do tej gry, a tak to działa.
No, że może to wydać, nie?
Aha.
Że on, on jest wydawcą, a twórcami tam ktoś inny był, nie pamiętam.
Ale to pewnie oni się muszą jakoś profitem dzielić, nie?
Niekoniecznie mogli sprzedać.
Prawa.
Całkowicie, no. I tak, i tak chyba jest, no bo Gameforge to prawie nic nie zrobił przez tyle lat, nie?
Ciekawe.
Myślę, że jakakolwiek firma by tam wpuściła. Jakieś, nie wiem, aktualizacja raz w roku. <laughs>
Nie wprowadzili piątoklasa, stary.
No super.
Likana. Luksus. Dobra, kochani, jak będziecie chcieli napisać jakiś komentarz, tu śmiało możecie nas cisnąć, bo to no, eno pozycjuje, pozycjonuje filmy. I jak pojawi się znów coś trendowego, to zaś o tym nagromy. Także trzymajcie się, powiedz kolegom nara.
Dobranoc.
Dobranoc!